Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy niedzielę i ja wybrałem się do lasu zobaczyć, co tam u sikorek, czy przetrwały ten mroźny, bardzo mroźny tydzień. Wybrałem się co prawda na piechotę, bo przez tydzień trochę jeszcze śniegu dopadało, a ostatnio, jak już było go trochę mniej niż dzisiaj, źle mi się jechało, więc zdecydowałem się pójść na piechotę. Zobaczcie tutaj, jak to się prezentuje. Przez tydzień trochę śniegu dopadało. Dzisiaj w nocy też padało i też mogła być taka nieugnieciona, co prawda lekka, yy, de, lekka, malutka pokrywa śnieżna, ale tak czy siak zdecydowałem się pójść. Też mamy aktualnie zero stopni. Można powiedzieć, że taka lekka odwilż, ale tylko taka lekka, bo słuchajcie, wczoraj też było zero i tego śniegu to nawet nie ruszyło. Nawet tutaj na chodnikach słabo to topniało, więc wątpię, że dzisiaj śnieg stopnieje. Co prawda, o, mogę wam to pokazać, że śnieg jest, o, lepiący. Dzisiaj też jeszcze przelotnie może padać, więc zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, na stawie jest oczywiście ludno, były takie mrozy minus dwadzieścia trzy, nawet w nocy u nas było, więc bardzo duży mróz. Oczywiście ja nie wchodzę, ale widać, że ludzie tutaj, o, chodzili. Są ślady, ślady też psów, więc no... Dużo już było takich wypadków właśnie z tym lodem, ale ludzie dalej, jak widać, ignorują to. Aktualnie mamy zero stopni. Może padać śnieg, zobaczymy, jak to będzie. Śniegu jest całkiem dużo, na pewno więcej niż tydzień temu. Jeżeli dzisiaj śnieg nie stopnieje, a mała jest szansa, że stopnieje, no bo zero stopni, może być jeden przez tam dwie trzy godziny, a to raczej mało prawdopodobne. No to raczej powiem wam, że ten śnieg się może jeszcze na kilka dni utrzymać, bo no na razie nie zapowiadane są jakieś większe ocieplenia, dopiero tam chyba u nas, u nas przynajmniej od czwartku. O, nie wiem, czy to widzicie, ale powolutku zaczyna padać śnieg. Tak powoli. Zobaczymy, czy coś jeszcze napada. O, mamy tak, takie przelotne opady śniegu są. O, teraz troszkę pada, tak przelotnie od czasu do czasu. Czasem to też właśnie z drzew trochę zwieje. Ale ogólnie raczej teraz zbytnio nie pada. Śnieg jest bardzo lepiący, o, ale jest go dużo ogólnie. Jest go dużo. Co prawda może nie aż tyle, ile było tam w grudniu przed świętami, no bo to wtedy to pół metra spadło, ale ogólnie jest go całkiem dużo. Ja właśnie będę szedł też do sikorek, zobaczyć, co tam u nich, no bo te mrozy jednak były Kilka dni było, chyba dwie albo nawet trzy. Trzy noce były aż takie mroźne. Z poniedziałku na wtorek, z wtorku na środę i ze środy na czwartek. Już od czwartku było trochę cieplej, tak niby na ten, niby na minusie, nie? Ale jednak już dużo cieplej, no bo minus, nie wiem, minus pięć w dzień, minus dziesięć w nocy, czy nawet, nawet bym powiedział, że trochę cieplej, no to jednak jest duża różnica. Jak minus dziesięć w dzień, a minus dwadzieścia trzy w nocy, to to jednak jest duża różnica. No i co? Zobaczymy, jak to będzie. Wiatr też wieje, co prawda w lesie tego nie czuć, ale o, widać to. No i zobaczymy, zobaczymy, co tam u tych sikorek słychać. Ja będę powoli szedł i zobaczymy, no mam, myślę, że pewnie jedzenie całe zjedzone, to raczej się tego spodziewam, ale śnieg jest taki lepiący, więc rowerem też by się też z tego względu źle jechało. No i ja powoli będę na razie szedł, bo to też jak się w jednym miejscu stoi, już wam to kiedyś mówiłem, to to też się robi chłodno, co prawda. Powiem wam szczerze, że jak te, były te minus dwadzieścia dwa rano i ja szłem do szkoły, to tak mi było zimno, że w porównaniu do tego, co jest teraz, to mi jest cieplutko, tak szczerze powiem. A jest tak niby mi jest ciepło w porównaniu do tego, co było, a ten śnieg się ledwo topi, więc to tylko pokazuje, jaka to jest różnica temperatur. Minus dwadzieścia a zero stopni, no to jednak jest duża różnica i ja mam wrażenie, jakby było po prostu ciepło, bo przez te kilka dni naprawdę chodziłem do szkoły rano i to było bardzo zimno. Co prawda pogoda wtedy też była taka ładna, no bo słoneczko świeciło, ale, ale zimno tak czy siak było. No i nic, zobaczymy. Ja idę dalej zobaczyć, co tam u sikorek, więc przejdę i wam za chwilę pokażę. No i jestem już przy kapliczce. Rozwiesiłem sikorkom jedzenie i nie tylko ja, bo widać, że tutaj inni ludzie też tutaj byli i wieszali, nie tylko tutaj o kuleczki, ale też widać, że słoninę również. Sikorki przed chwilą poleciały, bo to jest taka jakaś ciemna chmura troszkę przyszła. Ogólnie cały czas jadły, też się może mnie wystraszyły, jak po, teraz podeszłem. No i co, no widać, że o, słonina już chyba kilka dni temu ktoś dał, bo jest, zobaczcie, jaka jest podziobana. Tamta to już w ogóle taka bardzo malutka. I co? Śnieg troszkę topnieje, ale tak tylko lekko. A tutaj zobaczcie, chcę wam coś pokazać. O, nie wiem, czy to widać. O, dzięciołka mamy. Ja podejdę bliżej i zobaczymy, czy on ucieknie. O, mamy dzięcioła.
Daje chyba, myśli, że ja go nie widzę. Jestem już naprawdę blisko. Nie wiem, podejść bliżej czy nie. O, sikorki też widzę przyleciały, ale podejdę jeszcze z dwa kroki. O. No. Naprawdę tak blisko to ja chyba dzięcioła jeszcze nie widziałem. Ja nie wiem, czy on udaje, że go tu nie ma, czy co. O, ruszył się już. O, chowa się, chowa się już. Spina się tam na górę, ale nie widzę go zbytnio. Strasznie dzisiaj wieje, naprawdę tak wieje, że zimno, aż taki bardzo zimny wiatr. Właśnie niby jak odwilż jest, to zazwyczaj wieje ciepły wiatr, a tutaj zbytnio nie ma, bo to tak ciężko nazwać odwilżą przez najbliższe dwa dni, to raczej będzie już na minusie, więc może właśnie już przywiewa powoli zimno, no nie wiem. Sikorek nie ma już, znowu uciekły, tylko wróciłem. No i co, ja je dokarmiłam, też pewnie za chwilę będę wracał, bo ten wiatr taki zimny, zresztą temperatura było jeden stopień już chyba. Teraz mamy na razie już chyba zero znowu. O, tu jest, o, sikoreczka. Nie wiem, czy ją widać. O, jak... O. Yy... Nie, nie widać. O, tu jest. Strasznie szybkie one są. Dzięcioł jak usiądzie, to już je. Sikorki tak szybko, szybko. Śnieg od czasu do czasu przelotnie pada. Tak raczej nawet bym bardziej powiedział pruszy, bo to na razie słabiutko to jak pada, to słabiutko. Jak jakaś taka ciemna chmura najdzie, to chwilę popada. O, jest tutaj chyba sikorka. O, zbliżymy. O, mamy sikoreczkę. Jest sikorka. O, teraz się taki wiatr zerwał, powiem szczerze, nie wiem, czy, jakaś, czy jak, jakiś śnieg mocniejszy idzie, czy już po prostu temperatura spada poniżej zera, bo nie jest to ciepły wiatr, tylko zimny wiatr. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No, ta sikorka taka bardzo ładna, bym szczerze wam powiedział. Jedna z ładniejszych, jakie tutaj latają. O, sami widzicie, jak ona tutaj się prezentuje. O. No i tak sobie dziobie. Akurat tą kulkę ja powiesiłem. Akurat tą. Właśnie tam często dzięcioł do tego drzewka lubi przylatywać, więc specjalnie mu tam też dowiesiłem, żeby on też mógł coś zjeść, bo tutaj o, do tych kulek tu bliżej to raczej zbytnio nie przylatuje dzięcioł, raczej on tutaj właśnie tylko tam, do tamtej kulki. No i nie, ten wiatr się zerwał. Mam nadzieję, że to nie jak, że to Jakiejś mocniej śnieżycy nie będzie, no bo ja na razie jestem w lesie i też nie chcę bardzo przemarznąć. No, zobaczymy, no. Na razie w lesie. Chłodno, ale na pewno już wydaje mi się, że już śnieg na pewno dzisiaj nie stopnieje cały, no bo o, taka warstwa to raczej o. Ale jeszcze lepi się na razie, póki co się lepi. O, o. To akurat sypki nie jest. No ale nie powinien, nie powinien stopnieć. No i myślę, że już nie stopnieje. O, tam. Tutaj jakaś jeszcze jedna sikorka. No, schowała się już. O, znowu jest, ale już inna. O, ta. Ta jest bardzo ładna, bardzo. Ta ładnie moim zdaniem wygląda. Wiatr wieje, śnieg z drzew po, pospadał, bo tak to były takie nawet ładnie, bym powiedział, oprószone miejscami tym śniegiem, co dzisiaj w nocy padał. A tak to, o. Tu jest sikorka, to jest ta czubatka, ale już poleciała. To zobaczymy, jak to tam będzie. Ja, ja już wracam, bo tak ten wiatr coraz mocniej wieje. Już cały śnieg z drzew pospadał, tak to ładnie to było takie oprószone. A tak to no niestety zwiał. Bo ładnie to bardzo wyglądało, tak mało, delikatnie, ale ładnie przyprószone, taka malutka warstewka. Tu sikorka, nie wiem, czy to widać. O, tu nawet są dwie, przybliżę. O, o jest jedna, o, uciekła już. Tu jest jeszcze jedna, o. Widzicie sami, jak to tutaj wygląda. Dużo mają jedzenia, widać, że ten mróz to nie tylko ja im pomagałem, więc na szczęście przetrwały tą zimę całkiem dobrze. No i tak ma być. Ja na razie, słuchajcie, już będę powoli kończył, będę wracał do domu, bo strasznie ten wiatr wieje i taki zimny ten wiatr i to trochę źle się czuję przy tym, bo to tak wiecie, niefajnie jest. Taki zimny wiatr nie lubię, tak szczerze. Jak tak wieje, nieprzyjemnie jest bardzo. W lesie wcześniej tego nie było czuć, ale teraz już tak trochę mocniej wieje. No i zobaczymy, no ja powoli wracam do domu. Pozdrawiam Was serdecznie i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!